Nie dał nam łyżek. A po co ci łyżka? Użyj dłoni. Mam jeść ręką? A co w tym złego? Tutaj wszyscy tak jedzą. To nie zagraniczne jedzenie, tylko indyjskie. Spróbuj, spodoba ci się. Dobrze, niech będzie. O Boże, weź trochę ryżu. Siddharth, to jest pyszne. Wiesz co? Mama by mi nigdy nie pozwoliła jeść w takim miejscu. A moja przeciwnie. Uwielbia takie jedzenie, a może je jeść cały tydzień. Ale teraz przeze mnie nie może jeść z tobą. Gdyby moja mama ci tego wszystkiego nie zrobiła, nie musiałbyś u mnie mieszkać. Dlaczego o tym wszystkim rozmyślasz? Jestem twoim mężem i nie mam z tym problemu. Dlaczego się zamartwiasz?